Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVBE funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVBE, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Przed Państwem będzie pan inżynier Sławek Dulęba, technolog żywienia i żywności. Wasza nadzieja na zbudowanie dobrej, nowej, lepszej diety, która naprawdę Państwa doprowadzi do celu. Dziękuję za uwagę.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że mogę przed Państwem powiedzieć kilka słów. Ja tutaj z doktorem Więckowskim współpracuję też w tym samym ośrodku w Wągrowcu w Holistic Vital. No i właściwie mamy tych samych podobnych pacjentów, dlatego troszeczkę podam Państwu praktycznych informacji, takich, no, które będziecie mogli zastosować w domu, bo wiadomo, że Państwo przyjechaliście tutaj też z nadzieją, żeby zdobyć trochę informacji, nawzajem siebie powymieniać tymi informacjami. No my wszyscy tutaj, można powiedzieć, nadajemy na podobnych falach, dlatego że interesują nas te same tematy. Bronimy się przed pewnymi czynnikami, chcemy być zdrowi i szukamy rozwiązań na to zdrowie.
Generalnie ja od ponad 20 lat zajmuję się żywieniem. Od jakiegoś czasu również poszerzyłem to o naturoterapię, więc takie metody, które już kompleksowo też wpływają na zdrowie organizmu. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić to, czego potrzebuje tarczyca, to, co my możemy sobie sami w domu zastosować i pomóc. Bo wiadomo, że już specjalistyczne prowadzenie, no to Państwo się udajecie do specjalistów. Natomiast na co dzień musimy sobie radzić sami, tak? Więc pewna kwestia taka, w jaki sposób prawidłowo dostarczyć składniki odżywcze dla tarczycy. Jak każdy narząd, tak samo też i tarczyca wymaga konkretnych składników odżywczych, żeby mogła funkcjonować. Ona też jest zbudowana z różnych elementów. Przede wszystkim tutaj bardzo istotne jest rozróżnienie na to, co jest dla tarczycy potrzebne i jeżeli będzie jej brakowało pewnych składników, pojawią się zaburzenia, łącznie z chorobami z autoagresji. Tutaj zrobię taki malutki jeszcze, malutką dygresję, bo co to jest ta choroba z autoagresji? Praktycznie 2 dni Państwo o tym słyszycie, rozmawiacie. Ja to porównam do takiej sytuacji naszej z dnia codziennego. Widzimy różne grupy społeczne, często na przestrzeni wielu lat, które się buntują. Albo pielęgniarki, albo nauczyciele, albo jeszcze jakieś inne grupy zawodowe. Dlaczego się buntują? Bo czegoś im brakuje, prawda? Nasze narządy też się buntują, jeśli czegoś im brakuje. Jeżeli my przez wiele, wiele lat nie traktujemy je tak, jak one by chciały, są osłabione. I wówczas rzeczywiście zaczyna się choroba z autoimmunologii, zainicjowana przez jakiś czynnik zewnętrzny, czy to będzie jakiś wirus, infekcja, czy jakaś substancja pokarmowa, czy jeszcze inna. Ale wcześniej, zanim to nastąpi, przez bardzo długi czas ten narząd, który później zamanifestował się autoimmunologią, musiał mieć jakieś poważne osłabienie. Osłabienie często niedoborowe. Więc tutaj sobie powiemy o tym, jak zapobiegać tym niedoborom. Co jeść, żeby w tym przypadku tarczyca nie protestowała, żeby miała wszystko, czego potrzebuje. Druga kwestia z kolei. Ten antygen, o której tutaj doktor wspomniał. Co zrobić, żeby nie drażnić organizmu, unikać tych antygenów. I tu też będzie temat żywieniowy, jakie pokarmy mogą wywoływać reakcję układu odpornościowego, czyli tworzenie przeciwciał i atakowanie tych antygenów, a tym samym atakowanie również komórek tarczycy. To jest element też niezbędny, żebyście Państwo mogli i profilaktycznie zadbać o to, żeby Wasza tarczyca prawidłowo funkcjonowała i nie chorowała, ale też i osoby, które już mają problemy z tarczycą, mogły sobie z nimi radzić.
Oraz elementy dodatkowe, bez których też tutaj nie da się prawidłowo tej tarczycy ustawić. Czyli to będzie już wspomniany stres. Jeśli czas pozwoli, to troszeczkę go rozwinę, bo jest to czynnik bardzo istotny. To jest jeszcze odpowiedni dowóz tlenu do komórek, bo jak Państwo wiecie, wszelkie procesy metaboliczne zachodzą w obecności tlenu. Jeżeli go nie ma, zaczyna się proces chorobowy, łącznie z nowotworowym. Bardzo istotna rzecz, tak naprawdę pomijana, albo może mało kto rzeczywiście zgłębia te tematy. Natomiast bez odpowiedniego natlenienia niewiele możemy zrobić. Oraz temperatura ciała optymalna dla pracy tarczycy i przemian metabolicznych, konwersji hormonów. Bez tego również niestety nic nie zrobimy na własną rękę. Czyli tak, zaczynamy najpierw od tych składników odżywczych niezbędnych. Co tarczyca potrzebuje? No przede wszystkim cegiełek do budowy i do regeneracji, jak każdy narząd, czyli tutaj aminokwasy. Aminokwasy znajdują się w produktach białkowych. Dobrze by było, żebyśmy podstawowe składniki odżywcze poznali. Pewnie większość z Państwa zna, wie, więc ja tutaj tylko tak zasygnalizuję, ale osoby, które nie znają, dlatego mówię, że dobrze by było, aby się z nimi już na własną rękę zapoznały. Opracowań jest bardzo dużo. Dlaczego to jest takie istotne? Bo jeżeli my się odżywiamy przypadkowo, nie wiemy, czego potrzebuje nasz organizm, więc nie wiemy, co mu dostarczyć, to przypadkowe będzie również nasze zdrowie. A tutaj na przypadkowość niestety nie możemy sobie pozwolić, bo nasz organizm to nie jest jak samochód, że my go oddamy gdzieś do bardzo dobrego, zaprzyjaźnionego warsztatu i sobie po paru dniach go odbierzemy, on będzie super fajnie wszystko wyregulowane, naprawione. A nasz organizm to my niestety musimy sami tutaj sobie wyregulować i dbać o niego każdego dnia. Nie ma takiego ośrodka, nie ma takich miejsc, gdzie Państwo oddacie się w czyjeś ręce i was naprawią i wyjdziecie po tygodniu nówka sztuka, nie? Może zęby mogą tak zrobić, może inne elementy ciała, ale niestety cały organizm, a szczególnie tarczyca, leży w waszych rękach. Dlatego wy jesteście najlepszym lekarzem dla siebie. Musicie tylko wiedzieć jak, zdobywać wiedzę. Ja jakąś malutką cegiełkę do tego dzisiaj chcę Państwu właśnie dorzucić. Te składniki budulcowe, regeneracyjne, czyli aminokwasy, pochodzą ze spożywanego białka. Słyszycie Państwo, że to białko często jest przyczyną reakcji autoimmunologicznych. I dlatego to jest temat bardzo istotny, żeby ktoś źle nie zrozumiał, bo powie, to ja będę unikał produktów białkowych.
No to się rozsypie taki człowiek, bo białko buduje wszystko. Białko buduje stawy, mięśnie, kości, białko buduje dziecko, które rośnie, białko buduje układ odpornościowy, układ hormonalny, białko buduje neuroprzekaźniki. Te dzieci, które jedzą odpowiedniej ilości, odpowiedniej jakości białko, bardzo dobrze się rozwijają umysłowo, bardzo dobre wyniki osiągają w szkole, ale to dlatego, że ich rodzic jest świadomy i wie, że musi temu dziecku rano na śniadanie zrobić jakiś posiłek białkowy, dać mu do szkoły posiłek białkowy, a nie 5 zł na drożdżówkę czy na jakieś inne tam słodkie rzeczy, które niestety nie dostarczają białka. To taka krótka dygresja, ale myślę, że istotna, żeby Państwo mieli świadomość, że białko jest ważne wszędzie. I teraz produkty białkowe. Najbardziej popularne produkty białkowe to są produkty zwierzęce, czyli mięso i podroby, ryby i owoce morza, sery różnego rodzaju, sery żółte, sery twarogowe i tak dalej. Jajka również są bardzo dobrym produktem białkowym. Oczywiście istnieją również białka roślinne. Część osób świadomie rezygnuje z niektórych białek zwierzęcych, niektórzy ze wszystkich, weganie, przechodzą wtedy na roślinne. Jest to znacznie trudniejsze, aczkolwiek też można sobie tymi białkami dobrze zbilansować aminokwasy, tylko tu już musi być o wiele większa wiedza zastosowana. Jakie są białka roślinne? No mamy tutaj oczywiście rośliny strączkowe różnego rodzaju, groch, fasola, soczewica, soja. Przy tarczycy ja bym powiedział, że ostrożnie ze strączkami, tak? Mają substancje antyżywieniowe, które szkodzą tarczycy i niestety osoby, które chorują na ten narząd, powinny ostrożnie podchodzić do roślin strączkowych. Okazjonalnie tam jakaś fasola do barszczu czy grochówka jak najbardziej, ale nie codziennie jakaś porcja soi zamiast mięsa, bo to tutaj dobrze się dla tarczycy nie skończy. Inne produkty roślinne, które zawierają białko, różnego rodzaju nasiona, orzechy, słonecznik, dynia. Bardzo wartościowe jest białko konopne, ziarno z konopi. Jeżeli kupujemy, to musi być łuskane, tak? Bo te niełuskane jest zbyt twarde i nie jesteśmy w stanie go zjeść. Ale białko konopne ma bardzo dobre aminokwasy, można powiedzieć jedne z najlepiej zbilansowanych z roślinnych białek, więc polecam, chociaż jest troszeczkę egzotyczne, w sensie mało stosowane, mało znane, a jednak konopia dawniej była u nas uprawiana i cieszyła się popularnością. Także to są produkty białkowe, które dziennie, ta kwestia indywidualna.
którą my na przykład u nas w ośrodku ustalamy. Ile tego białka? No, w zależności od wagi ciała, od wzrostu, od pracy wykonywanej, wieku, stanu fizjologicznego, więc tutaj każdy ma troszeczkę inne zapotrzebowanie, ale tak dzisiaj na Państwa potrzeby powiem, że około powiedzmy tam 1,2 grama białka na kilogram masy ciała dziennie, czyli jeżeli ktoś waży 60 kg i zje sobie ilość białka, wyliczy 60-70 gramów dziennie, to jest ta ilość, która zapewni mu wymianę, regenerację materiałów budulcowych, czyli te komórki, które się rozpadną, będą miały z czego się z powrotem odbudowywać. Niedobory białka niestety spowodują zaburzenia na wszystkich płaszczyznach, jak już wcześniej wspomniałem, łącznie z takimi zaburzeniami neurologicznymi będziemy czuli cały czas zmęczenie, będziemy czuli po prostu taką, czasami to jest też i w chorobach tarczycy taką mgłę umysłową, tak? Czyli to może być związane niekoniecznie z jakimś głębokim stanem chorobowym tarczycy, ale po prostu ze spadkiem aminokwasów we krwi, gdzie organizm nie ma z czego zbudować po prostu neuroprzekaźników. Dlatego też ja proponuję, żeby 3 razy dziennie jakiś produkt białkowy spożyć w ilości około 20 gramów białka dziennie. My w ośrodku oferujemy dla pacjentów tabelę żywienia, gdzie macie Państwo wyjaśnione, przedstawione, gdzie jakie produkty, ile mają białka, ile ich jeść. Tabele żywienia też są powszechnie dostępne, na pewno łatwo je znajdziecie w internecie, żeby określić dla siebie zapotrzebowanie na te białko, ponieważ to jest czynnik odżywczy, bez którego nie jesteśmy w stanie prawidłowo funkcjonować i się regenerować. Chociażby sam hormon tyroksyna też potrzebuje aminokwasu tyrozyny do tego, żeby mógł w ogóle powstać. Tak? Czyli jeżeli mamy za mało aminokwasów, hormony też nie funkcjonują. Do składników budulcowych też zaliczamy witaminy i minerały. To jest bardzo istotny element, żeby w naszym pożywieniu te składniki były regularnie dostarczane we właściwych ilościach i formach. Stąd widzicie Państwo tutaj też mnóstwo różnych jest wystawców, osób, które proponują różne dodatki do naszego codziennego menu. Dlaczego? Ano dlatego, że żywność w ostatnich czasach, przez ostatnie kilkadziesiąt lat jest tak produkowana, że nawozi się głównie na polach tylko kilkoma podstawowymi minerałami: azot, fosfor, potas, czasem magnez, wapń. Natomiast brakuje mikroelementów, a jeżeli nie ma ich w glebie, to nie będzie ich też później w produkcie spożywczym. Stąd mamy ogromne niedobory i trzeba jakoś Tak to sobie połączyć z dobrą suplementacją czy z jakimiś innymi składnikami odżywczymi, żeby uzupełnić te brakujące rzeczy. Funkcja jest ogromna, bo samych witamin i minerałów jest mnóstwo, więc my nie mamy dzisiaj, no niestety, tyle czasu, żeby omawiać poszczególne składniki. Chyba że Państwo chcecie, to może faktycznie zatrzymamy się może na tym jodzie, dlatego że on jest taki kontrowersyjny. Ja powiem i tak, i tak, czyli i jedna strona ma rację, i druga strona ma rację, czyli potrzebujemy jodu, ale z drugiej strony rzeczywiście możemy też no, mieć jakieś tam z tego tytułu później konsekwencje negatywne, jeśli go nieumiejętnie stosujemy. Jakie są zalety? No oczywiście, że wchodzi w skład tutaj, jeśli chodzi o tarczycę, hormonów i jest niezbędny do tego, żeby ona mogła funkcjonować, ale zapominamy o tym, że jod jest elementem też praktycznie wszystkich narządów naszego ciała i to w różnych ilościach, często dużych. Kobiety bardzo dużo gromadzą jodu w gruczołach piersiowych. Dlaczego? Jod jest niezbędny do budowy i rozwoju płodu. Jod jest niezbędny później już po urodzeniu do karmienia dziecka. Jeżeli w mleku by nie było jodu, dziecko się będzie bardzo słabo rozwijało, tak? I dlatego organizm będzie go pobierał z tkanek, nawet będzie konkurował z tarczycą, kradnąc jej ten jod, przekazując go potomstwu, bo potomstwo z punktu widzenia w ogóle całej populacji jest ważniejsze niż rodzic. Stąd kosztem rodzica po urodzeniu niestety matka często zauważa, że psują jej się zęby, przerzedzają się włosy, skóra, stawy zaczynają pobolewać. Dlaczego? Bo wszystko zostało przekazane do płodu. Czy to znaczy, że płód jest pasożytem? <laughs> Z punktu widzenia medycznego słyszymy odpowiedzi, że tak, ale przecież wiemy, że z punktu widzenia człowieka to jest sens naszego życia, prawda, dziecko. W związku z tym my powinniśmy tak postępować, żeby ten płód nie był pasożytem, tylko żeby starczało i dla niego, i dla nas. Czyli tak się odżywiajmy, żeby ta kobieta po urodzeniu nawet nie jednego dziecka, ale wielu dzieci cały czas była w dobrym stanie, żeby miała dobre zęby, żeby miała ładną skórę, paznokcie, cerę i tak dalej. Czyli żeby dostarczała sobie tych składników odżywczych, które spowodują, że ona ciągle będzie czuła się dobrze i będzie dobrze wyglądała. I to jest właśnie element żywienia. No ale zaczęliśmy o jodzie, jeszcze żeśmy nie skończyli, tak? Gdzie on jeszcze, jaką pełni funkcję, jaką rolę, bo to nie jest tylko budowa układu nerwowego dla dziecka. W naszym organizmie on na przykład pełni bardzo ważną funkcję transportową dla wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, stabilizując je podczas transportu, chociażby do takich wrażliwych tkanek jak mózg, jak oko, Jeżeli nie byłoby tego jodu w tych podwójnych, delikatnych wiązaniach tłuszczowych, one by się utleniały, a utleniony tłuszcz, który dostanie się do takich wrażliwych obszarów ciała, powoduje ogromne spustoszenia, ponieważ następuje stres oksydacyjny, czyli wolne rodniki niszczą nam te struktury. Szczególnie dzisiaj, kiedy jemy dużo wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, z różnych powodów, ale najczęściej, no niestety, no takich można powiedzieć, przemysł spożywczy tak nas ukierunkował, utlenianie jest wyjątkowo duże. O wiele większe niż takie, które miały nasze babcie czy prababcie. Stąd tego jodu się zużywa też znacznie więcej. Natomiast no, w środowisku go praktycznie nie ma. Jod wchodzi w skład błon komórkowych, też jest tutaj niesamowicie istotny w integralności komórki. No i w końcu nowotwory. Jod inicjuje, jest niesamowicie istotny w procesie apoptozy. Jeżeli go nie ma, w tym momencie niestety komórka, która powinna już ustąpić miejsca kolejnej komórce, staje się wyłączona spod systemu apoptozy, staje się buntownikiem, a więc staje się nowotworowa i rozpoczyna się proces, z którym Państwo niestety często do nas przyjeżdżacie. Czyli to też jest element bardzo istotny. Natomiast ta ciemna strona. Okazuje się, że jod należy do rodziny tak zwanych halogenów, do której należy również fluor, brom i chlor. I teraz tych niestety pierwiastków w naszym otoczeniu jest mnóstwo. Mnóstwo chloru, różne środki czystości, woda chlorowana, woda na basenie i tak dalej. Chlor nie jest jeszcze aż takim poważnym jest problemem, ale o wiele gorszy jest tutaj jeszcze fluor i brom, bo to są pierwiastki wybitnie szkodliwe dla naszego organizmu, też pronowotworowe, ale one mają podobną strukturę do jodu i one latami wypierają ten jod z organizmu, kumulują się w naszych tkankach, ba, przecież brom, jeżeli nie ma jodu, to wchodzi do budowy hormonów tarczycowych zamiast jodu, tylko że one są wtedy nieaktywne, a w związku z tym nie przynoszą żadnej korzyści. I gdzie jest to zagrożenie? Ano zagrożenie polega na tym, że jeżeli my mamy nagromadzone przez lata mnóstwo tych halogenów w organizmie i zaczniemy przyjmować duże dawki jodu, to się odwróci sytuacja. Jod zacznie wypierać się z organizmu. I dobrze, bo trzeba je usuwać, ale jeżeli nastąpi to zbyt gwałtownie i zbyt duża ilość uwolni się tych substancji, to będziemy nimi zatruci. Łącznie z tym, że hormony tarczycy zaczną wtedy wychwytywać ten brom z krwi. Więc my musimy to robić pod nadzorem ludzi, którzy wiedzą, co robią i wiedzą, jak to robią, tak? Żebyśmy uniknęli tych problemów zatrucia tymi halogenami. Dobrze, więc żeby za dużo czasu też nie poświęcać tylko na jeden pierwiastek, bo tutaj mamy niesamowicie dużo jeszcze innych ważnych elementów.
No, przy witaminach, jeśli chodzi o tarczycę, na pewno się zatrzymam przy witaminie E na chwileczkę, szczególnie tokotrienole, czyli i tokoferole, naturalne związki z grupy witamin E, które to chronią przed utlenianiem. Czyli jeśli Państwo chcecie zadbać o swoją tarczycę albo robicie różnego rodzaju też terapie związane i z jodem, niezależnie, każdy już wie, że musi uzupełniać selen, to też jest antyutleniacz bardzo istotny, ale przede wszystkim duże dawki naturalnej witaminy E, ponieważ ona oddaje własne elektrony i chroni nas przed stresem oksydacyjnym. No to dwa zdania, co to jest ten stres oksydacyjny, bo pewnie połowa z Państwa bardzo dobrze wie, ale są osoby, które chciałyby, żeby ten temat króciutko wyjaśnić. Wolne elektrony, chociażby tlen, którym oddychamy, ma tak zwane niesparowane wolne elektrony. I teraz jeżeli my na przykład sobie smażymy na oleju wielonienasyconym, smażymy na jakimkolwiek oleju roślinnym, który jest płynny nawet w temperaturze lodówkowej, ma podwójne wiązania, jest wielonienasycony. Niektórzy zapewniają w reklamach telewizyjnych, że jest idealny do smażenia. Tak, jeśli chcemy zachorować na nowotwór, to jest idealny. Natomiast powiem, jest bardzo niebezpieczny. Dlaczego? Dlatego, że on pod wpływem temperatury pękają te podwójne wiązania i przyłącza się ten tlen, wolny, niesparowany elektron, który po spożyciu z tym tłuszczem chce się w naszym organizmie sparować, czyli pobrać sobie, żeby się uspokoić, pobrać sobie do pary właśnie ten brakujący elektron. I on go pobiera z naszych błon komórkowych, z naszych w ogóle komórek, uszkadzając je, wyrywa, prawda? Co powoduje ten wolny rodnik? To jest stres oksydacyjny. Co powoduje? No, uszkadza komórki. Jeżeli to się dzieje w mózgu, no to mamy demencję starczą, prawda? Jeżeli to się dzieje w innych narządach skóry, to mamy przyspieszony proces starzenia tej naszej skóry. Czyli stres oksydacyjny zawsze jest dla organizmu toksyczny, jeżeli nie jest kontrolowany. Nie jest, jeżeli dostarczamy za dużo wolnych rodników, chociażby z utlenionych tłuszczów. W związku z tym witamina E, nie tylko, jest mnóstwo antyutleniaczy, witamina C, bioflawonoidy, wspomniany oczywiście też selen i cały szereg różnych fitoskładników roślinnych dostarcza własne elektrony, żeby ten niesparowany wolny elektron pobrał sobie brakujący elektron nie z naszego organizmu, tylko właśnie z tych składników, chociażby z witaminy E. I w ten sposób zużywają się te składniki, tak? My musimy je uzupełniać. I teraz jeżeli my sobie pracujemy Młody człowiek dorabia sobie na studiach tak nad morzem, gdzieś tam w jakimś barze i smaży sobie frytki i codziennie te frytki sobie zjada z tego głębokiego tłuszczu. Frytura, wielonienasycony olej roślinny, sztucznie uwodorniony, utwardzony, prawda, przemysłowo. Zjada sobie codziennie i niestety w tym momencie zużywa zapasy wolnych rodników. Widzicie Państwo, musimy kończyć, więc ja ewentualnie zapraszam albo do nas do Wągrowca, albo na inne tego typu imprezy, bo będziemy mogli sobie jeszcze rozwinąć te kolejne tematy niesamowite. Może to, co tutaj, żeby doktor nie miał jakby do mnie później złego komentarza, bo nie dopowiedziałem tą rzecz o tych antygenach. Proszę Państwa, co zrobić, żeby ta tarczyca, żeby organizm nie produkował przeciwciał i nie zwalczał tych komórek też tarczycowych. Chodzi o to, że pewne związki, które my dostarczamy z pokarmem, będą drażniły układ odpornościowy i my musimy wiedzieć, czego nam nie wolno jeść, co nam szkodzi. Niestety okazuje się, w wyniku badań na nietolerancję, my korzystamy często też z testów, nie wiem, czy mogę wspomnieć jakich, z Cambridge Diagnostic, badamy sobie nietolerancję z krwi i w związku z tym widzimy w wyniku tego badania, że na przykład człowiek, który zrobił to badanie, ma bardzo wysoki poziom reaktywności na przykład na białka mleczne. I jak on będzie spożywał te białka mleczne, bo jemu się wydaje, że sery są takie zdrowe, no i są, dla ludzi zdrowych tak, ale okazuje się, że ponad połowa ludzi nie może jeść tego typu pokarmów. Czasami dotyczy to tylko krowich i to też konkretnych gatunków, nie wszystkie, jakieś stare alpejskie nie mają takich genów. I w związku z tym, jeżeli człowiek będzie jadł pokarmy, które mu szkodzą, zawsze będzie drażnił układ odpornościowy, który zawsze będzie zwalczał i atakował swoje komórki. Więc my musimy wiedzieć, które białka, ja tylko podam te najbardziej, najczęściej występujące, więc to są często białka mleczne, kazeiny, albuminy, globuliny, ale to są czasami też białka występujące w części białkowej jaja. Żółtko bardzo rzadko powoduje nietolerancję. Widzimy to w testach, że ono raczej jest dobrze tolerowane przez organizm, ale białko jaja bardzo wysoki poziom. Często są to białka glutenowe, zbóż glutenowych. I tutaj też po wyeliminowaniu tych pokarmów opanowujemy ten stan zapalny, wyciszamy, uspokaja się organizm, nic się nie dzieje. Naprawdę to możemy sobie bardzo dużo pomóc, tak? I na tym elemencie zakończę tutaj na prośbę pana prowadzącego, bo już czas też pewnie i państwo jesteście zmęczeni i głodni. Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania, to ewentualnie ja zapraszam gdzieś indywidualnie.
Bardzo serdecznie brawa dla bardzo
Dziękuję. <laughs>
Dziękujemy serdecznie, przepraszamy, że nie powiedzieliśmy o wielu rzeczach, ale
Na drugi raz, panie doktorze.
być może, być może. Dziękujemy bardzo.
Spieszyłem, żeby dużo powiedzieć.
Zdrowie bez leków. Dla widzów ATVB 7% rabatu. Kod rabatowy ATVB. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów ATVB są na stronie atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.